Spotykamy się przed meczem o Super Puchar. Jest to niejako rewanż za finał ligi z zeszłego roku. Jak nastroje w drużynie?
No, spotkaliśmy się po długiej przerwie. Myślę, że nastroje są optymistyczne. Będziemy walczyć z silnym zespołem. Myślę, że nie powinno być najgorzej. Wrócił do nas po, po roku nieobecności Krzysiek Filipczak. Jeszcze jest dwóch nowych chłopaków. Myślę, że, że powinno być dobrze.
Okej, czyli jednym z wzmocnieniem jest pan Krzysztof Filipczak. Czy oprócz niego są jakieś nowe twarze w drużynie?
Jest, będzie Tomasz Kawa, tylko z powodu kontuzji i troszkę przeziębienia nie mógł w dzisiejszym meczu wystąpić, ale za tydzień na ligę oczywiście.
Dziękuję, powodzenia. Spotykamy się przed meczem o Super Puchar. Jest to, tak jak już wspomniałem wcześniej, niejako rewanż za zeszły sezon. Udało wam się w zeszłym sezonie wygrać. Pewnie drużyna Rolmetu będzie chciała się jakoś zrewanżować, chociaż w tym meczu. Jak, jak nastroje u was w drużynie?
Myślę, że nastroje pozytywnie, wiadomo, że to wielka niewiadoma, pierwszy mecz, natomiast my jesteśmy bojowo nastawieni. Mam nadzieję, że mecz będzie ciekawy, dużo bramek, dużo akcji będzie, już się nie możemy tego meczu doczekać i niecierpliwością czekamy na pierwszą minutę.
Nie chcę wam zabierać czasu, ale powiedz mi jeszcze krótko o wzmocnieniach. Czy są jakieś wzmocnienia w porównaniu?
To znaczy dużych roszad nie ma, jest Andrzejek Musiałek, który do nas dołączył, nie ma Jagły. I reszta chłopaków, no to Adaś Siciak jest, ale on już grał z nami dwa lata temu, więc jeżeli chodzi o skład, no to większość nazwisk jest stabilny, większość nazwisk to te same nazwiska, co grały rok temu.
Stabilne. Dziękuję, powodzenia.
Dziękuję.